Ze statystyk Państwowej Inspekcji Pracy wynika, że z roku na rok spada liczba poszkodowanych w wypadkach przy pracy w budownictwie. Nie zmienia to jednak faktu, że właśnie ta branża uznawana jest za jedną z najbardziej niebezpiecznych. Do zagrożenia życia i zdrowia dochodzi najczęściej na wysokościach, a także wykopach. Ich przyczyną jest nieznajomość lub niestosowanie przepisów B H P, a także zaniedbania pracodawcy. Często brakuje również instrukcji bezpiecznego wykonywania robót lub jej nieprzestrzegania. Dość powszechne jest dopuszczanie osób do pracy bez aktualnych badań lekarskich. Przy inwestycjach, w realizację których zaangażowanych jest co najmniej kilku podwykonawców, obowiązkowo, zgodnie z kodeksem pracy, musimy powołać koordynatora, który sprawuje nadzór nad bezpieczeństwem i higieną pracy wszystkich pracowników zatrudnionych w tym samym miejscu. Odpowiedzialność za organizację i przebieg budowy zgodnie z prawem budowlanym ponosi kierownik budowy, a powołanie koordynatora B H P nie zwalnia go z tej funkcji. Koordynator wspiera jednak kierownika w zakresie kontroli przestrzegania przepisów i pozwala zmniejszyć ryzyko wypadków. Koordynacja B H P jest niezbędna z uwagi na różnorodność prac wykonywanych równolegle na terenie budowy. Istotna jest tutaj umiejętność przewidywania zagrożeń wynikających z przebywania co najmniej dwóch pracodawców na tym samym terenie. Koordynator B H P nadzoruje bezpieczeństwo i higienę pracy wszystkich zatrudnionych na budowie, a jego prawa i obowiązki powinny być zawarte w porozumieniu między inwestorem a podwykonawcami. Jeżeli nadzór nad bezpieczeństwem wszystkich pracowników ma być faktyczny i skuteczny, koordynator powinien mieć prawo nie tylko do wykonywania czynności inspekcyjnych, ale również prawo do wydawania poleceń służbowych, które są wiążące i egzekwowane.